Nie opuszczę licytacji. Ojciec miasta, burmistrz. Ależ my nawet po grosiku przyjmiemy, panie burmistrzu. Ale teraz, panie burmistrzu, twarz proszę skierować na fotoreporterów. Tak. Proszę poczekać, fotoreporterzy. Jest to arcydzieło warsztatów terapii środowiskowej z Rudy. I to ptaszydło już jest nie ptaszydło. Ptaszydło jest w rękach burmistrza miasta. Dziękuję bardzo.